Jeżeli chcesz być traderem, no to po prostu musisz to znać. Czy to w krypto, czy na giełdzie, wszędzie widzimy jakieś świece, ale co to w ogóle jest i jak to działa? Jeżeli się temu przyjrzeć, no to faktycznie wygląda jak świeca, z tym, że knot ma również na dole. Świece najczęściej są czerwone i zielone. Każda świeca odpowiada za jeden interwał czasu. W tym wypadku każda świeca to jest jeden kolejny dzień. Na przykład ta zielona to jest 4 grudzień, co widzimy tutaj na dole, ta czerwona to jest 5 grudzień, no i kolejno 6, 7 i tak dalej. Interwał możemy sobie zmieniać na przykład na godzinny. I teraz każda świeca to jedna godzina, na przykład ta to jest 20, ta 21, 22 i tak dalej. To wypełnienie tutaj to jest korpus świecy. Dolna granica zielonej to jest cena otwarcia, czyli gdy wybiła 21, no to cena bitcoina właśnie była w tym miejscu, czyli 97 240. Jej górna granica no to cena zamknięcia, czyli w tym wypadku 97 440. No i gdy zegar wybił 22, no to pojawiła się ta świeca. Jej otwarcie mamy teraz u góry, a zamknięcie na dole. O 23 pojawiła się ta świeca z ceną otwarcia tutaj na dole i ceną zamknięcia u góry. Później kolejno była 12 w nocy i tutaj się cena otworzyła, tutaj się zamkła. Rozumiecie jakby, o co chodzi? A te knoty, czyli te pionowe kreski u góry i na dole, oznaczają maksymalne odchylenie tej ceny. Czyli o 21 cena bitcoina spadła tutaj poniżej, przez chwilę nawet była tutaj u góry, ale finalnie zamkła się w tym miejscu. Dołącz do mojego Telegrama, tam opisałem sposób, jak odebrać 20 USDT za darmo. Link do Telegrama masz u mnie w bio.